W poprzednim wydaniu informacji prezentowaliśmy inwestycje miasta Kraśnika w ramach konkursu Inwestycje minionego dwudziestolecia, ogłoszonego przez burmistrza miasta pana Piotra Czubińskiego. Konkurs jest doskonałą okazją do zaprezentowania dorobku minionego okresu.
Kolejnymi proponowanymi inwestycjami są obwodnica, boiska sportowe Orlik oraz skatepark. Długo oczekiwana przez mieszkańców obwodnica Kraśnika staje się faktem. Już za kilka miesięcy zostanie oddana do użytku. Dzięki tej inwestycji ulegną poprawie warunki środowiska naturalnego. Ponadto ruch tranzytowy usprawni się, a tym samym centrum zabytkowe naszego miasta nie zostanie narażone na uszkodzenia wywołane pojazdami ciężkimi, które do tej pory się przemieszczają.
Obwodnica Kraśnicka jest jedną z najważniejszych inwestycji w przeciągu ostatnich kilku lat. Pamiętamy, jak od lat, od lat mówiono o tym, jak ciężko jest przejechać przez Kraśnik, jak potrzebna jest obwodnica, ale dopiero w tym roku ona powstaje po wielu wysiłkach, między innymi posła Wilka, starosty Wojtaka i władz miasta. Można powiedzieć, że obwodnica rozwiąże problem komunikacyjny dzielnicy Starej i ta dzielnica będzie mogła oddychać pełnymi piersiami. Czekamy na oddanie obwodnicy, nastąpi to między 7 a 11 listopada i liczymy, że miasto dzięki temu się rozwinie.
Kolejną prezentowaną inwestycją są boiska sportowe Orlik. W naszym mieście młodzież może trenować już na dwóch orlikach, które znajdują się w dzielnicy fabrycznej naszego miasta i na osiedlu Piaski.
To jedna z najpotrzebniejszych inwestycji w tej dzielnicy miasta, na Piaskach, dlatego że jest to najmłodsze osiedle. Tutaj jest najwięcej rodzin z małymi dziećmi, czy w ogóle z dziećmi w wieku szkolnym. Wiadomo, że te dzieci najczęściej, najaktywniej korzystają z tego typu obiektów, a takiego obiektu tutaj w tej dzielnicy nie było. Cieszę się, że on powstał, cieszę się, że mógł być wybudowany.
Każdy znajdzie coś tam dla siebie. Mieszkańcy Kraśnika mają do dyspozycji duże boisko do piłki nożnej ze sztuczną trawą. Jest też drugie, tartanowe, na którym można grać w piłkę ręczną, tenisa, siatkówkę i koszykówkę.
Orlik przeznaczony jest dla wszystkich mieszkańców naszego Kraśnika. Przeznaczony jest do różnych dyscyplin sportu. Do piłki nożnej, do piłki siatkowej, do piłki koszykowej, także do piłki ręcznej, jeżeli jest nawet taka potrzeba. Zapewnia wolny czas mieszkańcom. Można skorzystać z niego w lecie, jak i w zimie. My jako zespół trenujemy na Orliku w sezonie wolnym już od rozgrywek na trawie, czyli w sezonie jesiennym i wiosennym. Uważam, że inwestycje w Kraśniku Jeżeli chodzi o orliki, jest to strzał w dziesiątkę.
Z takiego zainteresowania obiektem cieszą się władze Kraśnika i dlatego też w budowie jest kolejny orlik, który poszerza bazę sportową naszego miasta.
Jestem absolwentką Szkoły Podstawowej nr 5 i doskonale pamiętam, jak wyglądały boiska i obiekty sportowe przy tej szkole w chwili, kiedy uczęszczałam do tej szkoły. Przez wiele lat musieliśmy czekać na to, żeby te boiska, te obiekty sportowe zmieniły swoje oblicze. W chwili obecnej uczniowie Szkoły Podstawowej nr 5, jak również mieszkańcy naszego miasta mają doskonałe warunki do uprawiania sportu. Wystarczyło odwiedzić Orlik przy Piątce w wakacje, żeby zobaczyć, że zajęcia tam odbywały się od godzin rannych aż do godziny 22. Także jest to wspaniały obiekt, na który czekaliśmy długie lata. A dzięki programowi rządowemu miasto skorzystało z doskonałej okazji i myślę, że ta okazja została naprawdę wspaniale wykorzystana.
Oddany do użytku we wrześniu 2009 roku skatepark cieszy się dużym zainteresowaniem wśród kraśnickiej młodzieży. Zapewnienie odpowiednich miejsc do spędzania wolnego czasu dla młodych ludzi to jedno z priorytetów w planach inwestycyjnych miasta. W tym celu, odpowiadając na głosy miłośników deskorolek i wrotek, wybudowano profesjonalny skatepark. Odpowiednio przygotowane pochylnie, rampy i podjazdy, które się na nim znajdują, umożliwiają w miarę bezpieczne wykonanie różnorodnych widowiskowych ewolucji. Głosy można oddawać za pośrednictwem sondy zamieszczonej na głównej stronie internetowej www.krasnik.pl. Osoby, które wezmą udział w konkursie, mogą wygrać jednoosobową wycieczkę do Hajdúböszörmény na Węgrzech.